Witamy Państwa bardzo serdecznie w cyklu Sport zza kamery. Pierwszym gościem tego cyklu jest Agata Wasiak, a więc rozgrywająca Enei Piłki Ręcznej Poznań. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Agato, w takim razie na rozgrzewkę może zadam takie pytanie. Aktualnie zajmujecie 8. miejsce w lidze na 12. Jest to premierowy sezon Ligi Centralnej Kobiet, są to nowe rozgrywki. Jak byś tak holistycznie podchodząc do całości, jakbyś podsumowała to, co do tej pory przez tych kilka miesięcy się wydarzyło?
Myślę, że kawał dobrej pracy za nami. Faktycznie zajmujemy 8. miejsce w tabeli, ale pragnę podkreślić, że mamy dwa mecze rozegrane mniej niż zespoły, które znajdują się nad nami. Także myślę, że sukcesywnie będziemy krok po kroku to nadrabiać. I ten plan, jaki sobie założyłyśmy, czyli ten środek tabeli, jest oczywiście jak najbardziej aktualny i do tego będziemy dążyć.
Uprzedziłaś mnie właśnie tym pytaniem, <laughs> znaczy tą odpowiedzią w zasadzie. Uprzedziłaś moje pytanie o cele, o motywację, ambicje na ten sezon. Pamiętam, że właśnie takimi ambicjami była walka o tę górną część tabeli i trzeba przyznać, że przez kilka ładnych miesięcy to wam się udawało, bo jednak gdzieś koło tego czwartego miejsca, można powiedzieć, kręciłyście się przez parę miesięcy. Teraz trochę słabsza postawa, trochę słabsze wyniki, jeżeli chodzi o ten 2024 rok. Natomiast, tak jak zaznaczyłaś na samym początku, no sporo dobrych meczów też na waszym koncie.
Tak, cele się nie zmieniają. Zawsze chcemy grać jak najlepiej, chcemy wygrywać. Tak jak powiedziałeś, jest to premierowy sezon w Lidze Centralnej, coś też dla nas nowego. Zdobywamy tutaj nowe doświadczenie. Także myślę, że ta połowa tabeli jak na pierwszy sezon w tej lidze jest optymalnym wynikiem.
W sobotę o godzinie 17 zagracie z SPR-em Pogonią Szczecin. To jest rywal dobrze wam znany na pewno, no bo rywalizowałyście ze Szczeciniankami w poprzednim sezonie w grupie pierwszej ligi. Jesienią porażka w Szczecinie. Jak teraz nastawiacie się przed tym meczem? Z jakim planem podchodzicie do tego spotkania?
Plan jest tylko i wyłącznie jeden, wygrana, jesteśmy bojowo nastawione do tego spotkania. Po pierwsze jesteśmy głodne gry, bo miałyśmy trochę przerwy, a poza tym jesteśmy głodne rewanżu za tą porażkę z zeszłej rundy.
Na kogo trzeba uważać, jeżeli chodzi o Pogoń Szczecin? No bo trochę tych wyróżniających się postaci tam jest, prawda?
Tak, są wyróżniające się zawodniczki, na pewno zawodniczka o nazwisku Ziemnicka jest tam, myślę, liderką w drużynie. Natomiast nastawiamy się na cały zespół i Musimy zagrać dobrze w obronie, nie koncentrować się na jednostce, ale po prostu na wszystkich dobrych stronach Szczecina, ale skupić się na tych ich słabych stronach, żeby je wykorzystać.
Wspomniana Zuzanna Zimnicka, 105 bramek na jej koncie do tej pory bodajże w 14 albo 15 rozegranych meczach. Ty powoli dobijasz do tej, nawet nie powoli, a bardzo szybko dobijasz do tej granicy 100 bramek, masz ich obecnie 95 na koncie. Czy to, że znajdujesz się w top 5 klasyfikacji strzelczyń ligi, a długo byłaś też wiceliderką, a nawet przez moment chyba liderką tej klasyfikacji, ma dla ciebie jakieś znaczenie, czy nie przywiązujesz wagi do tych indywidualnych spraw?
Znaczy nie ma się co czarować, na pewno jest to miłe uczucie być gdzieś tam na czele tej klasyfikacji. Jednak nie przywiązuję do tego wagi, ponieważ nie to jest najważniejsze. Piłka ręczna to sport zespołowy i tutaj na koniec meczu najważniejsze jest, który zespół ma na koncie 3 punkty, a nie która zawodniczka ile bramek zdobędzie. Natomiast cieszę się ze swojej skuteczności w tym sezonie, ponieważ jest to dla mnie taki sygnał, że moja długa droga po kontuzji, którą przebyłam, była obrana w dobrym kierunku.
Czujesz, że to jest najlepszy czas, ten sezon to jest najlepszy sezon do tej pory, który rozgrywasz w Poznaniu?
Przed kontuzją również miałam całkiem dobry sezon w Poznaniu. Kontuzja troszeczkę później pokrzyżowała moje plany. Na ten moment czuję się dosyć dobrze na boisku. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie jutro na godzinę 17 do hali sportowej przy ulicy Newtona 2. Wspierajcie, kibicujcie, bądźcie z nami.